Witam wszystkich bardzo gorąco w trzecim odcinku w grze Teardown. Ze strony G M cztery zaczynamy. Na wstępie tutaj Wam pokażę, jakie mam opcje włączone graficzne, czyli w zasadzie wszystko na default. Obejrzałem sobie tamte poprzednie odcinki na YouTube, one są trochę ciemne, więc sobie troszeczkę pojaśnimy może tak jakieś piętnaście procent do jeden piętnaście. A reszta raczej jest taka bez zmian. Myślę, oczywiście sobie tą grę oczywiście troszeczkę przyciszam w już programie do nagrywania. No i zaczynamy grę. A i tutaj jeszcze, jak widzicie, się od-, odblokowała nam ta pierwsza misja, Lee Chemicals, więc sobie możemy zagrać ją także w trybie, e, sandboxowym. No ale my dalej sobie będziemy kontynuować kampanię. O, na wstępie nas widzę, wita telewizor, sobie obejrzymy wiadomości. E, włamanie do Lee Chemicals. E, włamywacz spowodował obrażenia, znaczy, mm, uszkodzenia tego budynku, zabrał z niego także sprzęt elektroniczny. E, C E O, czyli szef Lawrence Lee junior powiedział, że teraz, e, zupgrade'uje swoją ochronę, która powinna działać, e, wkrótce. Okej, to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o wiadomości. Mam widzę... Nie, nie mam nic. Ja się widzę, nic nie dzieje, to wyłączamy telewizor. Aha, to jest ta nowa chyba nasza wiadomość. Aha, tak. Mamy drugiego maila od Parisy Terdiman. Ona jest tą policjantką, która nas, e, poprosiła właśnie o włamanie po raz pierwszy do tego budynku. I teraz widzę, że nas prosi o włamanie po raz drugi do tego samego budynku, z tym, że, e, teraz mają być tam właśnie zwiększone środki ochrony, także będzie troszeczkę niebezpieczniej. E, a musimy, musimy się tam włamać dlatego, że ona odkryła, że właśnie ten, ten, e, Lee ym, tak naprawdę ma tylko jednego ekskluzywnego klienta, takiego powiedzmy unikalnego, który, y, mm, nazywany jest jako B T i nie ma żadnych dodatkowych informacji na ten temat. No i jeżeli uda nam się teraz wykraść dane, to ona powinna, y, umieć zlokalizować, gdzie ta firma się ma przenieść. Więc tak to wygląda. Także myślę, że możemy sobie zacząć misję. Jeszcze raz tutaj. E, tutaj o. Dalej mam te punkty na te pieniądze, nie wiem po co one są. Dobra. E, mamy jeszcze raz tą samą misję, widzę. Musimy się dostać jeszcze raz. Aha, musimy tabem sobie co zrobić. E, tutaj mamy to planowanie misji, widzę i tak. E, muszę się zalogować na urządzenia. E, trzy urządzenia z nich. E, one są chronione przez system alarmowy. E, ochrona przyjedzie w ciągu sześćdziesięciu sekund, jak tylko włączę, e, alarm, czyli no, uruchomię tam ten login. E, No i tak, jesteśmy w tym miejscu, tutaj jest nasze auto, które musimy uciec i te na żółto są punkty, które musimy ukraść, czyli są tutaj, tutaj, tutaj. Czyli jak rozumiem, musimy się do tej misji przygotować teraz. Nie wiem, jak to ma wyglądać, tutaj nic nie mogę zrobić za bardzo. Wydaje mi się, że chodzi chyba sobie o utorowanie drogi wszędzie, żebym mógł bez problemu potem na przykład wrócić. Zaraz sobie zobaczymy. Dobra, włazimy na górę. Właśnie tutaj. Tutaj trzeba wejść na górę, żeby wejść tutaj do, na, tą, na teren tej posiadłości, bo brama jest po prostu zamknięta, nie, ma, nie, nie możemy jej w żaden sposób, widzicie, otworzyć. Możemy sobie ją wyłamać, teraz to sobie zrobimy autem, tym czerwonym. Szkoda, że ten tryb kreatywny jest taki, wiecie, że mamy te same misje, co tutaj są, tylko że takie bardziej rozbudowane, znaczy w sensie, no bez czasu na przykład. Okej, otworzone. W sumie jak mamy to auto, możemy sobie też trochę się wspomóc tutaj, sobie porobić wejścia do pewnych budynków. Dobra, jeszcze. O nie, nie, nie. Okej, dobra, trudno. Trudno. Ale włazimy tutaj, zobaczymy, co my tu mamy. E, jakieś sprzęty je wyłączymy. Nie wiem, czy to ma jakikolwiek wpływ. O, coś tu leży. Zbieramy. Teraz sobie zepsujemy i tu chyba nic więcej nie ma, widzę. Dobra, idziemy na dół. Idziemy tutaj teraz. Sobie wszystko przeszukamy w miarę, znaczy tak, e, znaczy w miarę, no. Coffee Max. Zepsujemy sobie ją. Pamiętam, w niej ostatnio coś było ciekawego, więc e, no teraz widzę, chyba nic nie ma. Dobra, cegieł młotem nie rozwalę, tu będzie kibelek. Coś cennego jest? Nic nie ma. Kanapa, ok, idziemy w takim razie na górę. Zobaczymy, co tutaj jest. E, chyba nie jest widzę, ale sobie warto poniszczyć, żeby zobaczyć. Nic tu nie ma.
Nic, przynajmniej co bym mógł wziąć. Dobra, sobie wyjdziemy tędy. Bo, oj, spadłem. Okej, trudno. E, chciałem tutaj jeszcze wejść, ale widzę, że nie mam jak, bo wszystko co... Auto, które tam było, jest uszkodzone. O, tu jest drugie, widzę. Z podnośnikiem? Nie, to jest koparka. Sobie otworzymy może nią. Niestety ta koparka nie ma jakiejś tam super dużej mocy, ale myślę, że sobie damy radę. Okej, teraz w dół. I jedziemy do siebie. Dobra. Wejście zrobione. To sobie zepsujemy, to także. Czy coś tu jeszcze jest ciekawego? Tu są te kontenery, chętnie bym się ich pozbył. O, pamiętam, że w tym budynku obok były tamte butle z gazem. Sobie może je wykorzystamy do tego celu. Spróbujemy sobie zniszczyć tamte kontenery, może coś nie jest ciekawego. Może najpierw ten. Nic z nim nie ma, widzę. A tutaj tamte sejfy? Albo te. Zobaczymy je. Także bardzo fajna jest ta gra, że można wszystko zniszczyć w niej. I teraz to. O, tutaj coś jest, zobaczcie. Mamy. osiemdziesiąt coś było warte, jakiś e, klucz elektryczny. Dobra, idziemy na górę. Chyba w tym pomieszczeniu był ten pierwszy komputer, który mamy wyłączyć, nie? A to są też, widzę, dodatkowe te, te, te butle. A jest dziura, okej. Okay. Jest. Tu jest to urządzenie, sobie to najpierw zniszczymy. Tylko zniszczyć? No niekoniecznie. A, od razu jak chciałem to użyć, to e, mam informację, żeby sobie zrobić quick save. Ale myślę, że tego jeszcze nie będziemy robić, bo domyślam się, że jak to uruchomię, to będę miał sześćdziesiąt sekund, żeby e, sobie dalej, żeby zrobić całą resztę. Ale sobie może to, to sprawdzimy, zresztą mam tego save'a. Tak, widzicie, mam sześćdziesiąt sekund. No ale teraz nie jestem na to kompletnie przygotowany, więc sobie wczytamy po prostu grę. I sobie będziemy kontynuować od tego samego momentu. Tylko możemy sobie utorować wszędzie drogę. Ok, to jest droga, widzę, utorowana. E, musimy sobie potem E, całą resztę przygotować. Bierzemy także to sobie tworzymy tym może jakąś tutaj może jakby... Okej. Nie to miałem dokładnie na myśli. I moje życie, zobaczcie, trochę je straciłem, ale się odnawia. Mam sobie jeszcze jedną. Teraz tak rzucę może, żeby trafił budynek. Okej. Trochę za wysoko, ale okej, może być. W tym budynku mamy coś ciekawego. Sobie zobaczmy szybko na tab. Nie, w tym nie. Mamy tutaj jeszcze i w tym na lewą stronę jeszcze. Ale jak tu jesteśmy już, to możemy sobie coś spra- posprawdzać. Sobie wezmę jeszcze tą jedną. Chodź. Chyba ostatnia. Musimy sobie zrobić droga wyjścia w każdym bądź razie. To jest najbardziej teraz... A tu jest wyjście, więc sobie może coś otworzymy. Może któryś z tych szaf, może któryś, nie wiem. A tu góry raczej się dostaniemy bez problemu. Tak jak ostatnio myślę po tym, po tym ramieniu. To tu jest ciekawego. No ten save sobie tworzymy jeszcze raz. Ale w nim, naprawdę w nim nic nie ma. On wygląda, jakby tam były jakieś nie, nie wiadomo jakie skarby. Jeszcze się trzyma, to jest wytrzymałe. Bierzemy. Trzeba troszeczkę urozmaicać. Dobra, teraz powinna być dziura odpowiednia. Co tu mamy? W sumie to chyba nic. Tego nie otworzymy za pomocą młota, więc sobie weźmiemy. O właśnie. Jeszcze jedną butlę. Tam widzę, wszystko chyba nic nie ma cennego, więc sobie to może zostawimy w spokoju. I pozwalamy coś innego. Tutaj coś jest cennego, tam nic nie ma. Tutaj chyba też nic nie ma, chociaż to chyba takie raczej niezbyt bezpieczne, żeby tam włazić. Tu jest jakaś szafa, ją otworzymy sobie. No ale nic nie było. Dobra, to rozwalamy. To także, to także.
Też tak jak wspomniałem, nie wiem, czy to ma jakikolwiek e, wpływ na tą naszą misję, czy po prostu sobie tak to niszczę hobbystycznie. Dobra, chyba wszystko. Tu już nic więcej nie ma. E, teraz zdaje się, że musimy się udać do budynku obok. Chociaż sobie jeszcze zobaczymy ten mały budyneczek. Ten. Myślę, tam jeszcze nas nie było. Szkoda, że to auto nam wpadło tutaj. Dobra. Nieźle, zobaczcie. Oho, chyba drzewo się zawaliło. Okej, trudno. Wchodzimy tutaj. Zwalamy to. A tutaj widzę, nic kompletnie nie ma. Chociaż nie, to jest z takiej ściany, że mogę samemu to rozwalić, bo to jest ściana chyba nawet nie z cegły, tylko z drewna. Się to niszczy bardzo łatwo. Jest krucha bardzo. O, mamy drzwi takie fajne, z, widzę, z tym, z hakiem. Sobie zobaczymy, czy mogę coś z tym zrobić. Okej. Widzę, że moc ma odpowiednią. Nieźle. Dobra, budynek jest otwarty, widzę odpowiednio. Sobie ten otworzymy. Okej. Co mamy w środku? Chyba nic, co by nas interesowało, z ceny rzeczy przynajmniej. E, a w tym drugim? Tu mamy tam te butle z gazem. Wejdźmy sobie może na górę. Tam widzę coś, tam będzie chyba ten, ta dyskietka, ale sobie jeszcze oczywiście tego nie będziemy robić, bo wiem, że wtedy się alarm uruchomi. Będzie słabo. Dobra, muszę pamiętać, żeby tego nie zniszczyć. Chociaż sobie może to zniszczymy, zobaczymy, czy jest coś w środku. Nie, chyba nie. Tutaj widzę, że nic nie ma. Kompletnie nic. Jeszcze to drugie. Tylko dużo kurzu, a na środku jest pusto. Żadnych cennych rzeczy. O. To wszystko zwalimy. Nie, nic tutaj widzę nie ma.
Wyłazimy. E, czyli co, zostaje nam jeszcze ostatni budyneczek. Widzisz jakieś fajne autko. Musimy się chyba naokoło, bo... Oj, tak padłem, widzę. No tędy chyba nie wejdziemy. Tak. Jestem z drugiej strony. Tutaj zobaczcie, że jeszcze jakiś fajny spychacz mamy. Ale co tutaj jest w tym budynku ciekawego? Aha, i tu jest już ten trzeci budynek, jak rozumiem? Tak jest, czyli byśmy tutaj, tutaj i tutaj. To są te wszystkie trzy, które musimy okraść. O, zobaczcie, że tutaj ta mapa jest w pełni interaktywna. Jak sobie to rozwaliłem, to tutaj dalej widać, że jest rozwalone. Czyli tutaj jest, widzę, wejście dość proste. Ta wieża jest taka wysoka, zobaczcie. Powiem wam, że chętnie bym sobie ją rozwalił. Wejdę w ogóle? Chyba nie. No nie, weszłem. Są teraz kraty na oknach. Zobaczcie, żeby nie mógł wejść tak, tak ostatnio. Dobra, ale y, mam pomysł sobie tamtą wieżę rozwalić. Dlatego sobie użyjemy z jednego z aut dostępnych. Tą, bo jest chyba najwyższa, nie? A. Widzę auto mocno uszkodzone. Może teraz trochę tyłem, bo przodem widzę już za bardzo się nie da. Dobra, starczy. Nie no, przyznam, że grafika w tej grze jest rewelacyjna. E, tutaj była gdzieś taka jeszcze ciężarówka w, stała w takim jakby garażu. Sobie ją też wykorzystamy. O właśnie. I obniżymy może to, żeby nie zniszczyć tutaj wyjazdu.
Jak to idzie? No, z tej strony trochę. W ogóle to już jest prawie całe rozwalone, zobaczcie. Już wiele naprawdę nie zostało, to się teraz trzyma w zasadzie na sile socjalizmu. Chyba tylko. Bo tylko zostało to jeszcze. Dobra, to możemy sobie rozwalić już przy pomocy tych butli z gazem. Gdzieś one tutaj powinny być, zaraz sobie jakąś odnajdziemy. Dobra, mamy tylko jedną. Tylko jedną tak na szybko znalazłem. Tylko tutaj ją użyjemy. To jeszcze stoi, zobaczcie. Tylko chyba na tym kawałku tutaj. Jak się to udało zburzyć, tutaj już chyba na niczym to nie stoi, nie? No, już na niczym nie stoi. To jest przymocowane w jakikolwiek sposób do tego budynku obok? No nie. Tylko za pomocą tego, ale to to tam jest, wiecie. Już na pewno się nie będzie trzymać teraz. Dobra, bierzemy jeszcze raz koparę. Okej, chyba spada, chyba spada. Ale tak słabo spada trochę, zobaczcie. Tak, tak powiem, szału nie ma, bo tak się porła tutaj o to i sobie dalej stoi. Dobra, lecimy w takim razie dalej. Standardowo na drugą stronę rzeki, zobaczymy co jest tutaj. Tam pamiętam w poprzedniej misji coś było. W ogóle jest chyba poza terenem tej mapy w ogóle, nie? No nie, no teoretycznie jest na tej mapie, ale daleko. O, tutaj widzę się nic chyba nie zmieniło. O nie, choinkę rozwaliłem. Dobra. Chyba już teraz się powinno dać wejść. Już auto nieźle rozwalone. Aha, tutaj widzę nic nie ma. Belek. Pamiętam ostatnio też coś było ciekawego. Teraz chyba no nic nie ma cennego. I nie przejdę, bo jest niestety zbyt twardo. A tutaj? Tu też chyba nic nie ma. Dobra, w takim razie wracamy się z powrotem.
Mam nadzieję, że te butle nie są z gazem, ale sobie sprawdzimy. W ogóle jest taki szybki zapis? Chyba tylko taki, nie ma na F pięć. Ach tak, to było jednak butle z gazem. Ale widzę, że nic mi nie jest, tylko nie mam już w ogóle tego łyżki. A, tutaj widzę, już byliśmy. E, czyli co? Mamy, myślę, drogę utorowaną. E, chociaż to trochę jeszcze bym się pobawił tamtym dźwigiem, co tam był, bo on dosyć mocny był i się fajnie nim różne rzeczy rozwalało. O właśnie. Ciekawe, czy mogę ten słup zniszczyć. No i co teraz? Nie no, wydaje mi się, że to już powinno spaść. To się utrzyma tylko w zasadzie, no w sumie już się nie ma na czym trzymać, bo wszystko rozwalone. Być może to jeszcze jakiś błąd w wersji alfa, że to jeszcze nie spada, bo tu już zobaczcie, nie ma się na, co, na czym kompletnie trzymać. Nieźle. Ten, to auto jest znakomite. Kurczę, szkoda, że dopiero teraz je znalazłem, bo widzę, że te można tutaj zrobić taką e, rozróbę, że od razu cały świat staje się piękniejszy. Może sobie to całe przejedziemy, mam nadzieję, że to nie wybuchnie. Jeszcze raz. Cel. Pal. O, łamał mi się ten dźwig. Mam taki teraz krótki kikut. Szkoda. A i tak żeśmy nieźle go, go zniszczyli, nie? Lina chyba się do mnie przywiązała.
Dobra, auto zabieram ze sobą. Okej, mamy chyba już taki dobry czas, myślę, żeby się zająć wykonywaniem tej misji, więc sobie zrobimy tak. Odkąd zaczniemy? Tutaj może na sam koniec, czyli tutaj, tutaj, tutaj i na koniec tutaj. Więc udam się najpierw w to miejsce. Możemy sobie zacząć, myślę, wykonywać. To było chyba tutaj, nie? Dokładnie. Jeśli dobrze pamiętam. Tak jest. Więc tak, szybki quick, quick save. No i start, startujemy. To sobie jeszcze przygotowałem drogę wyjścia, tędy przez okno, bo się okazało, że po prostu mogę tędy nie zdążyć raczej, jeżeli bym musiał biec wtedy naokoło. No tak sobie tutaj po prostu przeskoczymy na tą rurę i pobiegniemy sobie, no akurat tutaj, bo to jest w tym budynku tutaj, a następnie jest w tamtym. Fajna ta wieża. Bardziej krzywa niż krzywa wieża w Pizie. Okej. Okay. Także zaczynamy. Czyli teraz tutaj na barierkę, tutaj. Nie! Powtórka. Czemu to wszystko jest jeszcze nierozwalone? Teraz tutaj. I ostatni na końcu. Niestety wyjście mam z tyłu. Wejście znaczy się. Tak. trzydzieści sekund widzę. No, powinniśmy raczej zdążyć. Dobra, wyłazimy stąd szybko. dwadzieścia, osiemnaście, piętnaście, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć. Zostało nam sześć sekund. Okej, udało nam się wykonać misję. Może nie jest jakaś mega wymaksowana, pewnie tam dużo rzeczy pominąłem. Aha, i na końcu jeszcze mam, widzę ten, nam pokazuje, w jaki sposób żeśmy to zrobili. No fajne, przyznam, fajne. Chociaż może byłoby szybciej, gdybym podbiegł po prostu na dach. Zamiast biec tędy po prostu dołem, tam mógłbym biec po dachu, byłoby szybciej być, być może. Wtedy u góry tą, tą kładką.
No tu góry widzę się trochę zbyt dużo kręciłem. No ale te, tego czasu było dużo. Tak naprawdę dałoby się to przejść, jakby tego czasu było dużo, dużo mniej. Nawet być może około czterdziestu sekund by się dało to zrobić. Dobra. E, widzę, że wszystko, także dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia. Cześć.